Cześć kochani, z tej strony Sylwia Lipka i witam was ponownie na moim kanale. Sorry, ale nie chciało mi się totalnie ustawiać świateł i tak dalej. Jest pierwszego kwietnia, godzina prawie, prawie północ, za chwilę będzie drugiego kwietnia, czyli dzień, w którym jadę na koncert Shawna Mendesa. Niesamowicie się cieszę. Jeśli się interesujecie moją osobą, to wiecie, że uwielbiam go bardzo, bardzo mocno. Nigdzie się nie chwaliłam tym, że jadę. Dlaczego? Mm, ogólnie jeśli jadę w takie miejsce, to wolę się nie chwalić tym za bardzo, bo jeśli ktoś mnie spotka przypadkiem, to okej, ale nie chciałabym, żeby specjalnie ktoś mnie szukał i tak dalej, i tak dalej, więc jeśli ktoś mnie spotka, to na pewno będzie miał fajną niespodziankę, jeśli będzie tego chciał. No to jest tak, że ja idę na koncert swojego idola, więc też chciałabym czerpać jak najwięcej przyjemności z tego, że ja tam jestem jako fanka. Dlatego się nigdy tym nie chwalę. W każdym razie, kochani, teraz mogę wam to powiedzieć, bo kiedy to widzicie, jest po koncercie, ale mam, mam bilety V I P! Ui! Słuchajcie, ogólnie miałam straszną sprawę z tymi biletami wczoraj, bo w ostatniej chwili się dowiedziałam, że druga osoba z biletu jednak ze mną nie pojedzie i jestem mega, mega zła, bo kupiłam te bilety i jak widzicie, one kosztowały tysiąc siedemnaście złotych, ja jeszcze opłata serwisowa i dostawa kosztowała osiemdziesiąt złotych i bilety meet and greet kosztowały dwa tysiące dziesięć złotych i mogłam go kupić, ale wolałam, żeby ta osoba ze mną poszła. Ale nie idzie, więc idzie ze mną Natka, moja przyjaciółka, asystentka. Będziemy się pewnie świetnie bawić, Natka też bardzo lubi. A ja wam y, ten, bo, bo mnie teraz widzicie, będziecie mówić, że noszę drugi dzień to samo. Nie. Teraz przymierzam ubrania, w których jutro pójdę na koncert Shawna, więc tak to się prezentuje. Mam takie białe buty jeszcze. Nie wiem, chciałam przyjść jak najbardziej normalnie ubrana, szczerze mówiąc, żeby mi było wygodnie. Tutaj mam całe zakupy, bo jeszcze próbowałam innych rzeczy, ale spódnica? Kochani, po koncercie Eda Sheerana, ja wiem, że spódnica na koncert to nie jest dobry pomysł. Są to akcje z wiankami, jak widzicie, mój outfit nie jest zbyt dziewczęcy, bardziej jest taki instabody, no cóż. W każdym razie mam tutaj wiele, wiele wianków, każdy z nich zabiorę. I z tych, które mi pasują, tamte są różowe, ja mam czerwone spodnie, więc średnio to pasi. Mam taki biały cały wianek, a poza tym to mam takie kwiatki. I mój plan na jutro jest taki, że zrobię sobie dwa takie koki z przodu, będę miała rozpuszczone włosy i w te koki trynię sobie te kwiatuszki. Wtedy to będzie może wyglądało fajnie. Muszę zobaczyć jak... Nie wiem, jutro wyjeżdżam z Warszawy o godzinie dziewiątej czterdzieści pięć, więc muszę wstać bardzo rano, żeby to wszystko ogarnąć. W każdym razie teraz się przygotowuję, pakuję. Tutaj mam bluzę Shawna, którą też ze sobą wezmę. Nie wiem, czy się przyda, ale zobaczymy. Mamy szczęście, że jest już ciepło i nie trzeba zabierać kurtek zimowych. A ja wracam do Warszawy od razu po koncercie. Jedziemy samochodem. Będzie fajnie, widzimy się jutro rano. Cześć kochani, jest już poranek. Niedawno wstałam. Zdążyłam już sobie zrobić maseczkę, teraz czas na makijaż, fryzurę i o dziewiątej czterdzieści pięć, czyli za dwie godziny wyjeżdżamy. Postanowiłam wcześniej wstać, żeby spokojnie sobie wszystko, wszystko zrobić w domu. Tak się prezentuje moja fryzura i makijaż. Więc tak bym wyglądała dzisiaj na, na koncercie. Mi się mega podoba, bo właśnie o taki efekt mi chodziło z tymi kokami.
Jestem dumna. Jest dziewiąta dwa, więc mamy jeszcze tak mniej więcej pół godziny do wyjazdu do Krakowa. Będziemy tam dosyć wcześnie, bo z Warszawy do Krakowa się jedzie ile? trzy i pół, maksymalnie cztery godziny, ale cztery to już z takim postojem na obiad. Więc e, spoko chyba, nie? Spoko. W Krakowie na miejscu spotkam się z kilkoma znajomymi, na pewno sobie coś wspólnie zjemy albo coś takiego, bo czekając tak długo na, na koncert, to uh, będziemy mieli tyle czasu, że jeszcze nawet może na dżemkę się załapiemy. Zobaczymy. No ale nie no, mega te kwiatki wyszły, bo słuchajcie, nie wiem, czy wam pokazałam, jak ja to zrobiłam. W każdym razie ucięłam z tego. Najpierw chciałam po prostu wyciągać kwiatki, żeby nie musieć ciąć, bo tu jest taka nakładka zawsze. I wystarczy, że wyciągniecie to z kwiatka i to samo odejdzie. Ale musiałam ciąć bardziej przy łodydze, wiecie, bo były za krótkie po prostu te prętki i one się nie wbijały w mojego koka. I one nie są w żaden sposób żadnymi spinkami wpięte. Ja mam w środku tylko te łodyżki tak wtyknięte i wszystko jest mega mocno posmarowane lakierem do włosów. Ja używam tego właśnie. Ten lakier w ogóle pachnie jak poziomki i ja uwielbiam go na maksa. Naprawdę jest cudowny i to nie jest sponsorowane ani nic, tylko po prostu naprawdę go lubię. Martwię się, że mi się loki rozbiją, wiecie? No ale już trudno, już do tej dwudziestej trzeciej, no to ciężko, żeby wytrzymało w takim stanie wszystko od godziny tak naprawdę ósmej rano. Ale nie, no super przecież! Uff. Jestem już w całości ubrana, pokażę wam tak na szybko, ale jak będę już w Krakowie, to nagramy takie ładniejsze ujęcia z całego outfitu, więc będziecie mogli zobaczyć, jak wygląda moja stylowa w całości. Kochani, jestem już w Krakowie i teraz w centrum idziemy coś zjeść. Jest godzina czternasta trzydzieści, więc mamy jeszcze sporo czasu do Kryśka.
Dzień dobry.
Proszę bardzo, z Kryśką przyjechałam właśnie, więc idziemy na obiadek. Ja z Kryśka. Give it to me. Słuchajcie, jesteśmy teraz na krakowskim rynku. Strasznie dużo jest ludzi z wiankami, to pięknie wygląda, jak wszyscy tutaj przyjechali wspierać Shawna, prawda?
I know we'd be alright. I know we would be alright. 'Cause if we lost
Przełapana! Nadeszła ta niesamowita godzina, kiedy w końcu jedziemy na koncert już. I słuchajcie, jedyne co zabrałam to taki grzebyczek, mam kosmetyczkę z tymi, już w miarę się tam poprawiłam, coś tutaj mi tak się starałam w każdym razie. Grzebyczkiem jeszcze włos. Jedziemy zobaczyć Shawna Mendesa! We love it. Otwieramy, chowamy kamerę. Bye! Chciałam tylko powiedzieć, że mamy najlepsze możliwe miejsca i e, możecie nam zazdrościć. I tyle. Bye!
The light that's shining deeper than the eyes can find it. Maybe we've made a blind.
Wyjęłyście już te karteczki, te, te, te?
Didn't mean it though, I know you need it though, no, no, yeah, yeah.
There's no city that's on your name.
Wybiegliśmy po koncercie jako pierwsi. Biegniemy. Nie dało nam się. Uuu! Ja już, ja już, kochani, mam atak astmy, ale biegnę. Słuchajcie, fajnie było, zaraz wam powiem więcej. Żegnamy się z wszystkimi. Papa, kochani. Kochani, jak widzicie, jestem już w domu, jest kolejny dzień, wróciłam około drugiej w nocy, coś takiego, więc już nie nagrywałam, tylko poszłam się szybko umyć i do spania. Wróciłam z koncertu Shawna Mendesa w Krakowie. Było, kochani, niesamowicie. Nie wiem, czy byliście, dajcie znać w komentarzu, czy byliście tak swoją drogą. W każdym razie, jeśli chodzi o jego występ, to Shawn ma przeogromny talent. Ja od kiedy go wspieram? Wspieram go od... Poznałam Shawna wtedy, kiedy wyszedł film Następcy i on śpiewał na samym końcu piosenkę Believe. I właśnie wtedy go poznałam, to było wiele lat temu, z trzy nawet chyba. Czekajcie, wygoogluję se tą. Trzy lata temu to było. Wtedy poznałam Shawna i wtedy od razu bardzo go polubiłam. Teraz cieszę się niesamowicie, że w końcu zawitał do Polski. Kupiłam z jego merchu rzeczy. Wyszłam w trakcie koncertu, wyszłam w trakcie jednej piosenki, wtedy co Shawn przebiegał sceną na scenę z różą. Wtedy przebiegłam szybko też na stanowisko merchu, żeby kupić rzeczy. I pierwszą rzeczą, którą kupiłam, jest ta koszulka. Kupiłam ją w rozmiarze X X L, bo ja lubię mieć takie sukienkowe. Pokażę wam, że tak to się prezentuje u mnie. Uhuhu. Z tyłu są miasta obu tras. Na górze są europejskie, jest tutaj pięknie napisane Kraków. Na dole są amerykańskie, więc super się to prezentuje. To jest, tą, tą bluzę kojarzycie, mam ją od bardzo dawna. To jest bluza Lost in Japan. Ja ją kupiłam w preorderze płyty <laughs> jeszcze z półtorej roku temu chyba. I kolejną rzeczą, którą kupiłam, jest taka bluza. Stara również w rozmiarze X X L, bo ja uwielbiam mieć. Kupiłam w rozmiarze X L obie te rzeczy, bo nie było X X L. I nie wiem, czy mnie pan z merchu oszukiwał, bo tą różową mam <laughs> X X L. W każdym razie tutaj były podobno tylko X L-ki, więc brałam X L-ki. Ta jest X L-ka. I tutaj mamy co? Tutaj mamy wyhaftowana róża. Jest napis The Tour i tył wygląda w ten sposób. Ogólnie mega artystyczne wykonanie. Fajne, że to jest różowe. Chcę kupić sobie te, te spodenki, tylko właśnie w różowym kolorze, żeby mi idealnie pasowało. I na rękawach są wszystkie miasta, w których był. Tu jest znowu Ameryka, to po tej stronie będzie Europa pewnie. Kraków jest, tutaj jest Kraków. No, ładną czcionkę mamy, wiecie? No. <laughs> Te rzeczy kupiłam na stoisku merchu Shawna. Dodatkowo zgubiłam kwiatuszka, więc <laughs> trudno. Ale znajdę go, bo na pewno go wnosiłam do domu, więc gdzieś tutaj jest. W każdym razie ja miałam pakiet V I P.
Szczerze mówiąc, hmm, polecam nie, nie polecam, bo te wejścia V I P były takie, że i tak stałam w kolejce, ludzie, którzy nie mieli V I P-a i tak się wbili na nasz sektor. No nie, nie polecam, bo ja wydałam tysiąc złotych, mój znajomy, który wydał trzysta złotych na bilet, wszedł dokładnie tym samym wejściem i no nie wiem, ja dostałam ten plakat i dostałam paszport Shawna Mendesa i to była różnica tych siedmiuset złotych, więc sami sobie pomyślcie, czy warto. Moim zdaniem chyba jednak nie. W każdym razie no, spoko, super jest ta książeczka fajna, tutaj są ciekawostki różne i tak dalej, i tak dalej, ale jestem smutna, że po prostu tak to się potoczyło, że i tak stałam w kolejce mimo tego V I P-a i tak, no to było, to było słabe, bo właśnie po to kupiłam to, żeby tego wszystkiego nie robić, no ale trudno. Strasznie mnie obtarły buty wczoraj na koncercie i zapomniałam oddać tej bransoletki, bo tam było do recyklingu takie, że oni pewnie mogą to użyć jeszcze raz. Zapomniałam, bo ja od razu po koncercie w ogóle, wiecie, po In My Blood, jak już chcieliśmy to dziękujemy, dziękujemy, to po prostu jako jedna z pierwszych moja ekipa wyszła jak najszybciej, żeby nie robić potem zamieszania, więc się udaliśmy prościutko do samochodu i wróciliśmy do Warszawy. Fajnie, że spotkałam was aż tylu, cieszę się, że nie, nie przeszkadzaliście mi podczas koncertu. To naprawdę było bardzo, bardzo przyjemne. Jestem ogromnie, ogromnie wdzięczna za to, że, że daliście mi się też pobawić. Fajnie, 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 że tak to uszanowaliście. Cieszę się, że wiecie, że Shawn jest dla mnie ważny i że wiecie, no miło mi się zrobiło, jak tak mogłam w spokoju przebyć. <laughs> Widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, kochani. Napiszcie, czy byliście wczoraj na Shawnie i na czyj koncert w Polsce jeszcze czekacie. Widzimy się, kochani, w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa, pa. Za nie jeszcze dostałam magnes. Uuu, kwiatuszka takiego.
Szkoda sił na kalkulacje. Nie mogę biec. Mijam już kolejną stację. Przejmuję ster. Dajmy ponieść się na chwilę.